Reklama internetowa to podstawowa forma promocji dla biznesów, które prowadzą swoją działalność w sieci. Rynek reklamy internetowej w Polsce stale wzrasta, a jego wartość z roku na rok znacznie się powiększa. Najskuteczniejsze opcje reklamy w internecie to afiliacja, pozycjonowanie S E O oraz media społecznościowe. Dzięki afiliacji właściciele sklepów internetowych mogą współpracować choćby z influencerami, którzy w zamian za prowizję od sprzedaży promują ich produkty. Obie strony zyskują. Promowane marki powiększają sprzedaż, a współpracujący z nimi wydawcy są zmotywowani do działania, ponieważ ich wkład w promocję zwiększy wypłacane prowizje. Pozycjonowanie S E O to kompleksowe działania, które prowadzą do uzyskania wysokich pozycji w organicznych wynikach wyszukiwania Google. Umiejscowienie strony Twojego sklepu wśród kilku najwyżej upozycjonowanych wyników jest kluczowe w zachęceniu użytkownika do wybrania produktów właśnie z Twojej oferty. Media społecznościowe to niezwykle żywa przestrzeń reklamowa. Serwisy takie jak Facebook, Instagram czy TikTok codziennie odwiedzane są przez setki milionów użytkowników, a samo posiadanie profilu Twojej marki stanowi formę jej reklamy. Aby jednak skutecznie dotrzeć do szerszej grupy potencjalnych klientów, konieczna może być płatna kampania na jednym z popularnych serwisów. Wejdź na webepartners kropka p l i włącz afiliację w swoim sklepie.